Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku sobie zrobimy paszę dla królików. A więc nie przedłużając, zaczynajmy. A więc tak, tutaj do wiaderka będziemy wsypywać paszę. Mam łopatkę, ale jest pusto. Króliki zostały jeść ostatnią porcję, więc myślę, że zrobimy im na dłuższy okres paszy. Paszę daję Piast. Tutaj tak nawet piszę Piast dla królicy karmiącej bierę na razie. To jest taki w ogóle mój magazynek. Magazynek, taki domek sobie zrobiłem. Raczej kupiłem. No i tutaj mam takie sprzęty dla królików. No i więc będą nam składniki potrzebne. Koper, łodyga. Moje króliki to bardzo jedzą, może wasze też. Pewnie wasze też. Każdy królik takie coś lubi. Tylko jak dajecie. Marchewka, suszona kostka. Yy, tutaj też marchewka. Yy, lucerna łodyga. Dobra. Jeszcze tutaj mam. Tutaj mam te takie coś, ale to będzie chyba w kolejnym odcineczku. Takie coś. Yy, koper łodyga. Tutaj też jest pietruszka, łodyga. Tutaj, yy, tutaj to. No to więc zaczynajmy może. Yy, tutaj jest jeszcze. O, jak widzicie, kurczak weszedł. Idź stąd, idź stąd. No idź tam. Idźcie, nie wchodźcie kury. Dobra, więc pierw damy yy, paszę karmiącej królicy. Więc dajmy jej to. To wsypiemy. Dobra. Czekajcie, ja postawię statyw i się widzimy za chwilę. No więc tak, ja już sobie statyw ułożyłem. Dobre miejsce. Ja sobie wezmę, jeszcze wsypiemy. Na zapas sobie wsypiemy. W ogóle kupuję z futerkowy kropka p l. Zapraszam.
Dobra, myślę, że już wystarczy. Tylko zakryję pokrywką. No i co? Możemy iść chyba dalej. Jak tutaj już mamy, no to no to teraz damy im pietruszka łodyga. Damy im, nawet piszę. Tego dużo kupiłem na zapas. Na zapas to kupiłem. Dobra. To wystarczy. Wszystkiego nie będę wysypywać, bo to jest tego dużo. Yy, mam tego dużo bardzo, więc by się może nie pomieściło w wiaderku. Koper łodyga, koper łodyga, no to to jest... A nie, to jest pietruszka, to jest koper. Więc to nie jest to samo. Więc im też damy to. Żeby króliki były zdrowe, więc to daję. Dobra. Tyle starczy. Aż czuć tym koprem, jak tu jestem. Yy, gdzie to ja mam to? Trochę możemy dać im yy, pszenicy. Pszenicy trochę im możemy dać. Pszenicy mało jedzą. Nie najbardziej tylko jedzą tamto, ale możemy z jedną łyżkę im dać. Dobra. Mieszamy trochę. Jeszcze trochę granulatu damy. Nasypiemy. Yy. Dobra, teraz. Dobra. Wszystko dla królicy karmiącej daję. Bo jednego mam samczyka, więc to nic się nie dzieje. Dobra. Dobra. Teraz damy im. Eee, teraz im damy. Eee, co to jest? Marchewka suszona kostka.
Dobra, sypiemy. Dobra. To jeszcze nasypiemy lucerna, łodyga. Trzeba nasypałem, nie. Tam była pietruszka, tam był koper. Teraz jeszcze lucernę i łodygi sypiemy. Dobra, starczy im. Jeszcze im sypiemy jabłko suszone. Dobra. Sypiemy też jabłka. Dobra. Tyle. O. Dobra, i to tyle z tego. I myślę, że jeszcze możemy im dać owsa trochę. Owsa myślę, że też możemy trochę dać im. Myślę, że mam fajny taki magazynek, bo tylko wszystko dla zwierząt to jest. Nic nie mam na, na jakieś inne rzeczy. Narzędzia dla zwierząt mam. Tylko to mam dla zwierząt. Dobra. Hmm. Teraz, jak ja to wymieszam, to się widzimy. No więc co? Już wymieszałem. Teraz możemy zanieść królikom, więc jak ja zaniesę, to się widzimy. No więc dobra. Mieszamy królikom. Dobra. Wystarczy. O, widzicie, króliki jedzą. Dobra. Zamknąć tutaj karteczkę będę wieszać. I przepraszam was, bo na live pomyliłem, że w styczniu jest ten, w lutym jest wystawa w Wieluniu, ale w styczniu jest. Może w lutym też jest, ale nie pisało jeszcze, nie widziałem, ale w styczniu jest, więc ja tam pojadę i będę, będę kupować nowego nabytki, dwa O S C, parkę olbrzyma srokacza niemieckiego, bo olbrzyma srokacza czarnego, no to ma trochę wąższe uszy, a niemiecki ma szersze. No więc co, trochę pogadaliśmy, to myślę, że to, ten, na ten odcinek będzie na tyle, a więc trzymajcie się, do następnego, cześć.